Jeden z byłych pracowników Meta, który pracował nad modelami AI Meta, stworzył nową firmę, która zajmuje się produkcją białek i wysyntetyzował białka, które nie występują w naturze za pomocą AI. I to jest bardzo ciekawe, <laughs> bo jak wiadomo, no teraz musimy jakby nawet bardzo popularne jest synteza białka jako rodzaj firm, które powstają. Na przykład powstają firmy, które syntezują białka z insektów, z robaków i tak dalej, ale zawsze to źródło białka jest albo pochodzenia od roślinnego, albo od zwierzęcego, a tutaj udało im się wysyntetyzować takie białko pochodzenia chemicznego. Więc no to bardzo ciekawe, bo to białko to taki może rozwiązywać takie problemy typu głód na świecie. Nie?
Ja myślę, że to się też przełoży na jakiś zestaw leków. Być może właśnie celnie trafiasz w rozwiązanie głodu na świecie, czy w jakieś, nie wiem, nowe suplementy, więc jakby obserwujmy, na pewno jest to bardzo ciekawe, że pojawiają się jakieś nowe, nieistniejące wcześniej w naturze struktury. Trochę mnie to przeraża, no ale okej, let's see.